Dzień dobry, witam na moim kanale i zapraszam do oglądania kolejnego filmiku. Dzisiaj w nietypowych okolicznościach jedziemy na poranną kawę i przy tej okazji opowiem o kilku rzeczach. Po pierwsze, jak to jest w ogóle z tym inwestowaniem? Czy warto, czy nie warto? Czy nieruchomości mają jakieś plusy, jakie są minusy? Co można usłyszeć, jak człowiek zacznie grzebać w internetach, żeby zobaczyć, czy warto inwestować w nieruchomości? To pierwsza rzecz. Druga, spróbujemy z punktu widzenia globalnych cyfr popatrzeć na rynek mieszkaniowy w Polsce. I to nie będą jakieś wymyślone przeze mnie dane, tylko popatrzymy na oficjalny, wydany przez Główny Urząd Statystyczny raport dotyczący rynku mieszkaniowego. Dowiemy się między innymi, czy w Polsce jest, czy nie ma deficyt, jeśli chodzi o ilość mieszkań. A na koniec pobawię się w jednorękiego analityka, czyli będą trzy prognozy dotyczące tego, co może wydarzyć się na rynku najmu w Polsce. Zapraszam. Nikt tego oficjalnie nie powie i nikt się nie przyzna, ale w zasadzie w każdym państwie, gdzie obowiązkowy, żeby nie rzec przymusowy jest system ubezpieczeń społecznych, doktryna państwa jest mega prosta. Drogi obywatelu, zacznij pracować jak najwcześniej, w jak najmłodszym wieku, zarabiaj dobrze i płać jak najwyższe składki. A jeżeli już osiągniesz wiek emerytalny, no to po prostu zejdź z tego padołu jak najszybciej. I tylko wtedy system się zbilansuje. Co do zasady zadzieją się dwie rzeczy. Po pierwsze, wypłacane świadczenia w ramach systemu emerytalnego będą po prostu coraz niższe. A po drugie, będzie się nam wmawiać, że musimy pracować coraz dłużej, bo jesteśmy zdrowi, bo długość naszego życia się wydłużyła. Mieliśmy już 65, przez chwilę 67, teraz znowu 65, za chwilę będzie 70, a kto wie czy nie 75. Porządni, odpowiedzialni, uczciwi obywatele, których jest wszak większość, będą się starali jakoś w tym całym chaosie odnaleźć, co oznacza na przykład dodatkową pracę, odkładanie od najwcześniejszych lat, choćby małych kwot po to, żeby sobie przy tej emeryturze pomóc. Być może szukanie jakichś dodatkowych źródeł dochodu, magia procentu składanego i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ci z nas, którzy ten kompas moralny mają trochę mniej skalibrowany, będą próbowali jakoś sobie poradzić poza systemem. To może być kombinowanie przy podatkach, praca w szarej strefie po to, żeby uniknąć płacenia składek. Całkiem niezłym pomysłem w dzisiejszych czasach jest zostać na przykład głową rodziny wielodzietnej, no bo co dziecko to 500 zł, ale generalnie można próbować z systemu wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy i są ludzie, którzy się w tym doktoryzują, osiągając level master w wiedzy, gdzie, jaką zapomogę, od kogo można uzyskać, żeby ten budżet domowy się zbilansował. No a ty, drogi widzu, ponieważ oglądasz różne rzeczy w internecie, prawdopodobnie doszedłeś do wniosku, że może dobrym wyjściem będzie inwestowanie w nieruchomości. I zacząłeś szukać, czytać, no bo każdy z nas kiedyś zaczynał.
I co tak na początku, przyglądając się temu, czy warto inwestować w nieruchomości, można znaleźć? Ano przede wszystkim mnóstwo komentarzy i wypowiedzi, że to jest kompletnie bez sensu. Zacznijmy od najważniejszego. Nieruchomości są drogie. Jak to inwestować w coś, jak trzeba mieć tyle pieniędzy, żeby kupić byle mieszkanie? Jakakolwiek kawalerka w dzisiejszych czasach, no to przecież co najmniej 100-150 tysięcy. Oczywiście ceny nieruchomości spadają, to jest drugi powód. Lecą na łeb, na szyję i dzisiaj zapłaciłeś za tą kawalerkę 150, ale już jutro może być warta 80, czyli wtopiłeś. Generalnie biznes jest ryzykowny i trzeba się na nim znać, a co więcej, ci najemcy mogą twoje mieszkanie nie dość, że zniszczyć, to jeszcze na przykład będziesz musiał w sobotę wieczorem zamiast pić wino jechać przetykać toaletę, bo zadzwonią, że się właśnie zatkała. Kto by to chciał robić? No i oczywiście możecie dojechać urząd skarbowy, bo jesteś mistrzem nieruchomości. A co równie ważne, najlepsze czasy na inwestowanie w nieruchomości już były. Nie załapałeś się. Sorry. Autorami większości z tych mądrości prawdopodobnie będą ludzie, którzy w ogóle nie inwestują w nieruchomości. I teraz od Ciebie zależy, czy polegniesz na tej pierwszej warstwie, czy zaczniesz grzebać głębiej. Bardzo dużym minusem w przypadku inwestowania w nieruchomości jest też to, że inwestujesz czy funkcjonujesz na rynku bardzo niedoskonałym. Co to oznacza? No, szereg parametrów. Po pierwsze, to jest rynek, który ma bardzo lokalny charakter. I to prawda. Ceny nieruchomości mogą się różnić nie tylko pomiędzy miastami, ale wręcz pomiędzy dzielnicami w danym mieście. Nieruchomości są raczej mało płynne. Oczywiście są takie okresy, że można je sprzedać szybciej, że jest nakręcona bańka, tak jak jeszcze chwilę temu i każdy flip schodził na pniu. Ale w normalnych warunkach płynność nieruchomości, czy umiejętność, możliwość ich sprzedania po zakupie, gdybyś myślał o flipowaniu, no jest ciut dłuższa, a jeszcze dłuższa w przypadku nieruchomości gruntowych, czyli po prostu działek. Ten niedoskonały rynek nieruchomości charakteryzuje się też bardzo dużą rozpiętością cen. Tak jak mówiłem, po pierwsze, ceny mogą się różnić pomiędzy dzielnicami, a już pomiędzy miastami. Na 100% na każdym rynku nieruchomości są miasta bardzo drogie, w naszym przypadku Warszawa, Kraków, Poznań i tańsze typu Bydgoszcz, Bytom. Istnieje też coś takiego jak nierównowaga popytu i podaży. Są miejsca, gdzie nieruchomości schodzą na pniu, a są takie miasta czy takie dzielnice, gdzie dość długo trzeba się naszukać klienta, który byłby skłonny daną nieruchomość kupić. Jaka jest kolejna wada rynku niedoskonałego? Informacji jest mało i trudno je zdobyć. I tak faktycznie jest. Często te informacje są w posiadaniu pośredników, rzeczoznawców majątkowych. Ty jako inwestor bardzo często bazujesz wyłącznie na ogłoszeniach i cenach ofertowych publikowanych w internecie. A co dodatkowo ważne, jakość tych informacji też może być różna, bo wszyscy wiemy, że chociażby wartość ceny ofertowej od ceny transakcyjnej różnią się znacznie. No i ostatnia rzecz. Na takim niedoskonałym rynku klienci, inwestorzy, uczestnicy mogą się zachowywać nieracjonalnie. Dużo bardziej jesteś skłonny sprzedać mieszkanie taniej, ale szybko, bo dostałeś je w spadku i nie zależy ci na tym, żeby uzyskać dobrą cenę, tylko żeby mieć w ogóle jakieś pieniądze, no bo już je wydałeś. A z drugiej strony, jeżeli jesteś wytrawnym graczem, często wystawiając ofertę, możesz ustawić cenę zaporową, co też jest z punktu widzenia rynku nieracjonalnym zachowaniem, a ty robisz to tylko po to, żeby wybadać, za ile maksymalnie rynek jest w stanie tą twoją nieruchomość wchłonąć. Okej, to te nieruchomości mają w ogóle jakieś plusy? No, wydaje się, że tak. I znowu, jeżeli zagłębisz się bardziej, ściągając kolejną warstwę, okaże się, że w dłuższym okresie czasu ich wartość może rosnąć. Mogą, jeżeli to dobrze poukładasz, przynosić pieniądze niezależnie od pracy. My sobie tutaj pijemy kawkę, a tam gdzieś najemcy wpłacają czynsze. Co jeszcze? Jak dobrze pogrzebiesz, to udaje się, tak, ciągle udaje się je kupić poniżej wartości rynkowej. Mogą dać całkiem niezłe zabezpieczenie przed inflacją, choćby w porównaniu do oferowanych aktualnie na rynku lokat bankowych. Oczywiście nadal są drogie, ale można próbować wykorzystać w rozsądnym zakresie dźwignię finansową, czyli trochę się przy zakupie tych nieruchomości lewarować. A to ryzyko zniszczenia albo całkowitej utraty w zasadzie da się ubezpieczyć. No macie, po prostu cudownie. Działamy na rynku niedoskonałym, inwestowanie w nieruchomości nie ma sensu, a najlepsze czasy na te inwestycje już za nami. Także o czym tu w ogóle gadać? Warto się jeszcze przyjrzeć, jak ten rynek nieruchomości wygląda u nas, w Polsce. Po pierwsze, skąd się nieruchomości biorą? No, ktoś je kiedyś musiał wybudować. I jak my w tym pięknym kraju budujemy? Oczywiście szczyt, do tej pory niepobity rekord, jeśli chodzi o ilość budowanych mieszkań, to końcówka lat 70. To wtedy powstawały na potęgę te bloki z wielkiej płyty, w których mieszka większość z nas, w tym i ja. I w tym rekordowym roku, pod koniec lat 70. wybudowaliśmy 283 tysiące mieszkań. To się oczywiście w latach zmienia, ale do tej pory ten rekord z lat 70. jest niepobity. Dla porównania, w 2008, czyli na początku tego poprzedniego globalnego kryzysu, w Polsce wybudowano 165 tysięcy mieszkań, a już 10 lat później, w roku 2018, 186 tysięcy. Bardzo dobrze pod tym względem wyglądał 2019 rok, kiedy łącznie wybudowano 207 tysięcy, a z tych 207 aż 131 wybudowane zostało przez deweloperów. Dwie największe grupy, które budują, to z jednej strony deweloperzy, a z drugiej strony to my, inwestorzy indywidualni.
Jak budujemy? Popatrzmy na ten wykres. Wynika z niego bardzo wyraźnie, że w ostatnich latach swoją aktywność znacznie zwiększyli inwestorzy. Jeżeli jeszcze w 2011 roku z wszystkich 131 tysięcy deweloperzy wybudowali 57, to już w 2018 z tych 185 to było 112 tysięcy, a w minionym roku 2019 wśród łącznie 207 tysięcy wybudowanych mieszkań deweloperzy wybudowali aż 131. A co ciekawe, te 207 tysięcy wybudowane to nie jest w 100% ilość wydanych pozwoleń na budowę. Część tych procesów się toczyła i pewnie byłyby realizowane w 2020. Zobaczymy, jak to będzie. Ale trzeba powiedzieć, że łącznie w 2019 roku rozpoczęliśmy 240 tysięcy budów. Co ciekawe, jeżeli zestawimy liczbę wybudowanych faktycznie mieszkań, czyli te 207 tysięcy w zeszłym roku, w 2019, a rozpoczęte budowy, których w 2019 było 240 tysięcy, no to widzimy, że sporo jeszcze procesów budowlanych jest w trakcie realizacji i to są te inwestycje, które trwają. Gdyby natomiast popatrzeć na liczbę uzyskanych pozwoleń na budowę, no to tych deweloperzy w 2019 uzyskali 168 tysięcy, a inwestorzy indywidualni 97. Czyli w 2019 roku w Polsce wydano 269 tysięcy pozwoleń na budowę. W tym kraju buduje się na potęgę. A i co jeszcze ciekawe, średni czas oczekiwania na uzyskanie tego pozwolenia w naszym pięknym kraju to aż 137 dni. Na jeszcze jedną rzecz warto zwrócić uwagę, to znaczy jak wygląda rynek najmu w Polsce. Gdzie jest właściciel, do kogo należą te mieszkania. I to doskonale widać na wykresie, który publikuje Eurostat. Jak spojrzymy na ten wykres, to pierwsze, co rzuci się w oczy, to fakt, że bardzo duży udział w rynku nieruchomości w krajach postkomunistycznych mają te będące w prywatnych rękach, nie obciążone żadnym kredytem. To ten jasno-żółty kolor. I wynika to z różnych względów. To są nieruchomości komunalne, takie, które trafiły w nasze ręce przez zasiedzenie. To są nieruchomości w zasobach spółdzielni mieszkaniowych, których jesteśmy właścicielami, wykupiliśmy za złotówkę i mieszkamy, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ta ciemno-niebieska kreska to rynek, na którym funkcjonujemy. Najem oparty o czynsze rynkowe i o zwykłe umowy najmu. I nieuchronnie zbliżamy się do wysłuchania najważniejszej informacji dzisiejszego odcinka, a jak ją usłyszysz, to twoje życie już nie będzie takie jak wcześniej. Ile my mamy mieszkań w Polsce? Od lat jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mówi się o deficycie, że jest ich za mało. Powszechna liczba, która siedzi w naszych głowach, to 3 miliony. Jakoś tak się przyjęło, że brakuje w Polsce 3 miliony mieszkań. Biorąc pod uwagę, ile budowaliśmy pod koniec tych lat 80., a pamiętaj, że to do dzisiaj niedościgniony rekord, czyli te 283 tysiące, no to uzupełnienie tego braku zajęłoby spokojnie ponad 10 lat. Żeby policzyć, czy mamy deficyt, czy nie, bierze się pod uwagę dwa parametry. Z jednej strony ilość gospodarstw domowych, jakie mamy w Polsce, a z drugiej strony Liczbę mieszkań. Jak to wyglądało? Gospodarstw domowych w 2019 w Polsce było 14,4 miliona. Natomiast zasób mieszkań to 14,8. Co to oznacza? Tak. To oznacza, że w Polsce mamy nadwyżkę mieszkań w stosunku do gospodarstw domowych i na koniec 2019 roku to było ponad 424 tysiące więcej mieszkań niż gospodarstw domowych. Tadam! A zatem patrząc z tego punktu widzenia można byłoby zupełnie spokojnie odtrąbić sukces. Mamy więcej mieszkań niż gospodarstw domowych. I takie są fakty. To opublikował Główny Urząd Statystyczny, więc z czym tu polemizować? Niezmiernie dziwi mnie, że do tej pory nie pokazały się w popularnych programach informacyjnych choćby tego typu informacje.
Jak informuje w swoim najnowszym raporcie Główny Urząd Statystyczny, udało się po raz pierwszy w historii Polski, dzięki zdecydowanym, wizjonerskim i bezprecedensowym działaniom rządu, pokonać deficyt mieszkaniowy.
Część z tych mieszkań nie nadaje się do zamieszkania. One są na liście lokali, ale na przykład są w złym stanie technicznym, wymagają wyburzenia. Albo to są mieszkania kupione inwestycyjnie, które stoją puste. Jakieś nasze drugie domy wakacyjne, dacze. Wreszcie to są mieszkania, które już są wybudowane, odebrane przez deweloperów, ale jeszcze na przykład nie sprzedane. Więc co do zasady szacuje się, i tak jest na koniec 2019 roku, że ta różnica pomiędzy liczbą zamieszkanych lokali a liczbą gospodarstw domowych to jest brak na poziomie 641 tysięcy. Czyli trochę tak jakbyśmy nie mieli deficytu, ale go mieli. A jeszcze z takich ciekawostek dotyczących tego, jak mieszkamy, to po pierwsze średnia ilość osób w gospodarstwie domowym to prawie 3, bo to jest 2,64. Po drugie, znacznie wzrasta nam liczba jednoosobowych gospodarstw domowych. Pani singiel i panie singiel. A po trzecie, co też jest bardzo ciekawym nowym trendem przypominającym trochę Włochy, blisko 45% osób w wieku 25-34 lata mieszka nadal z rodzicami. No przecież to jest mega wygodne. I jeszcze na koniec te trzy obiecane prognozy dotyczące rynku nieruchomości. Przy czym zastrzegam sobie, że mogą się spełnić, a wcale nie muszą. To chyba Warren Buffett powiedział, dajcie mi jednorękiego analityka, a go ozłocę. I chodziło o to, że analitycy zazwyczaj mówią, że coś się zdarzy, będzie wyglądało tak, tak, tak i tak, ale z drugiej strony może się wcale nie zdarzyć i rzeczy mogą potoczyć się zupełnie inaczej. I po angielsku mówi się, że on the other hand, czyli że będzie tak, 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 but on the other hand może nie być tak i tak, tylko zupełnie inaczej. I co szacuję, że się zdarzy? Zdarzą się trzy rzeczy. Po pierwsze, wydłuży się okres szukania najemcy. Z powodu tego, że podaż tych mieszkań na rynku będzie coraz większa, czyli ilość dostępnych nieruchomości.
Coś, co teraz wynajmujesz w tydzień albo dwa, może będzie w przyszłości zajmować miesiąc, półtorej. I w związku z tym zdarzy się druga rzecz, spłaszczą się stawki czynszu najmu. No bo jeżeli dłużej szukasz najemcy, a chcesz, żeby mieszkanie pracowało, to coś, co teraz w stanie jesteś wynająć za 1200 zł, wynajmiesz tylko po to, żeby to mieszkanie pracowało za 800, za 700. I trzecia rzecz, bardzo duży problem w związku z tym mogą mieć ci z nas, którzy się lewarują i to lewarują pod korek. No bo tak naprawdę, jeżeli dłużej szukasz najemcy i wynajmujesz mu za niższą stawkę czynszu najmu, to banku, do którego w zębach co miesiąc musisz zanieść ratę, w ogóle to nie interesuje. Musisz te pieniądze skombinować. A w związku z tym możesz mieć problem i w perspektywie konieczność dokładania na przykład z własnej kieszeni tej różnicy pomiędzy niższą stawką czynszu najmu, a tym, co należy do banku zanieść. Dlatego bardzo bym był ostrożny przy lewarowaniu się, czyli przy kupowaniu nieruchomości na kredyt, zwłaszcza takiemu kupowaniu na styk. No i to w zasadzie wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Pamiętaj, drogi widzu, jeżeli jutro usłyszysz w jakimś programie informacyjnym, że nie mamy w Polsce deficytu mieszkań, to ja na swoim kanale mówiłem o tym pierwszy. A tymczasem bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, polajkowania, powiedzenia znajomym, a nade wszystko zachęcam do oglądania pozostałych filmów. Tyle z mojej strony. Dobrego dnia. Czuwaj.